Halo, moi drodzy patroni, witam Was w 85. odcinku naszego podcastu Przydatne idiomy, zwroty i powiedzonka. A dzisiaj będzie o porównywaniu się, o porównywaniu. I tu przychodzi nam z pomocą taki zwrot Du vergleichst Äpfel mit Birnen. Oznacza dosłownie porównujesz jabłka z gruszkami. I tego powiedzenia użyjemy, gdy porównujemy ze sobą rzeczy, których nie da się porównać ze względu na ich odmienność, tak jak nie da się porównać jabłka z gruszką, czyli du vergleichst Äpfel mit Birnen. Żeby to dokładnie zrozumieć, weźmy przykład. Mama, ich bin viel schneller als Maria. Sie ist weit hinten geblieben. Ich bin der Beste. Thomas, du kannst nicht einfach so Äpfel mit Birnen vergleichen. Maria ist viel jünger als du. Du kannst dich mit deinen Klassenkameraden vergleichen, aber doch nicht mit ihr. Das ist nicht fair. Przetłumaczmy to sobie. Mama, ich bin viel schneller als Maria. Mama, jestem dużo szybszy niż Maria. Sie ist weit hinten geblieben. Ona została daleko z tyłu. Ich bin der Beste. Jestem najlepszy. Thomas, du kannst nicht einfach so Äpfel mit Birnen vergleichen. Thomas, nie możesz tak po prostu porównywać jabłek z gruszkami. Maria ist viel jünger als du. Maria jest dużo młodsza od ciebie. Du kannst dich mit deinen Klassenkameraden vergleichen. Możesz się porównywać ze swoimi kolegami z klasy, aber doch nicht mit ihr, ale nie z nią. Das ist nicht fair. To nie jest sprawiedliwe. Ja także jeżeli traficie na sytuację, że ktoś będzie porównywał coś, czego nie da się porównać, możecie powiedzieć po prostu du vergleichst Äpfel mit Birnen. Porównujesz jabłka z gruszkami. Ja także dzisiaj było tak króciutko, porównywanie jabłek z gruszkami. Dankeschön, das ist alles für heute i pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, zalajkować, zostawić komentarz. No i fiszki możecie sobie pobrać z gerlitz.pl. Dankeschön. Tschüss, bis dann.